Opole już za nami. Na pewno nie jest to mecz, który wspominamy mile i pozostaje nam ogromny niedosyt. Wynik pozostaje w sprzeczności z tym, jak z naszego przynajmniej punktu widzenia mecz wyglądał. Tam przegraliśmy przez brak skuteczności, może nadmiar motywacji, zbyt, zbytnio spięte głowy, a przez to i, i mięśnie powodowały, że najlepszym zawodnikiem na boisku uczyniliśmy Łukasza Romantowskiego, bramkarza drużyny Gwardii Opole. Drużyny, drużynie Gwardii należy pogratulować e, i skuteczności zaangażowania, i, i, i szczęścia, jakie im dopisywało. E, dla nas był to mecz, który e, mógł się skończyć porażką. Szkoda, że w takich rozmiarach. E, było to wliczone w nasze, w nasze rachuby. To nie znaczy jednak, że straciliśmy szansę. Szansa w stu procentach pozostaje w naszych rękach i chcemy wygrać dwa ostatnie mecze, zająć pierwsze miejsce przed rozgrywkami barażowymi.
To, mm, wygramy mecze w Zawierciu i, i w Zawadzkich i teraz te ostatnie nie będą miały żadnego znaczenia, ale jak to w sporcie bywa, jest e, przewrotnie, to co się chce, to nie zawsze się osiąga. Miejmy nadzieję, że tak jak Piotr powiedział, te dwa ostatnie mecze wygramy i będziemy się z tego bardzo, bardzo cieszyli.
Myślimy tylko o najbliższej przyszłości, nie o tej dalekiej. Ta najbliższa to mecz w Piekarach. Ci, którzy są z nami na dobre i złe, mam nadzieję, że w dalszym ciągu wierzą w nas gorąco. Pozdrawiam tutaj wszystkich Przemyślan, którzy trzymają za nas kciuki, i pana Witka Woźniaka, który nieustannie przekazuje sygnały e, pełne wiary i nadziei w to, że Czuwaj w barażach wystąpi, a jak wystąpi, to wtedy sprawa otwarta. E, jeśli szczęście nam dopisze, to może w przyszłym roku Ekstraliga zawita do Przemyśla.
Miejmy taką nadzieję. Chciałbym przypomnieć tym, którzy wietrzają psy na nas, że ta drużyna w tamtym roku walczyła o utrzymanie. Praktycznie skład się nie zmienił. Jest to nadal drużyna, która zdobywa doświadczenia w walce o tą ekstraklasę, w walce z drużynami, które już kilka lat grają w pierwszej lidze lub kilkanaście nawet i, i są zawsze drużynami środka tabeli i nic się nie dzieje. Natomiast my postaraliśmy się o niespodziankę już po pierwszej rundzie, że Czuwaj, który był skazywany na porażkę, no, był na pierwszym miejscu. Teraz troszeczkę powietrze może z naszych chłopaków zeszło, ale na, nadal chcą, więc spróbujmy jeszcze do końca powalczyć i miejmy nadzieję, że będzie to zakończone powodzeniem.
Dobra, to
Jak tam, tak? Jak tam, jak tam w Opolu?
mecz w Opolu wyglądał tragicznie. Zagraliśmy bardzo słabe zawody. Nie graliśmy konsekwentnie, graliśmy, każdy, każdy sam grał, rzucaliśmy z nieprzygotowanych pozycji. W obronie bardzo słabo zagraliśmy, nie byliśmy zespołem. Przeciwnik grał i w obronie, i w ataku bardzo dobrze. Przede wszystkim grali konsekwentnie w ataku, nie oddawali głupich piłek, walczyli. No a nam nie udało się tego zrealizować tego, co trenerzy nam mówili przed meczem. No i przez to przegraliśmy.
A jak wygląda sytuacja z walką o awans?
Cały czas walczymy do końca, nie jest to, że nam się nie chce, że oddaliśmy już wszystko. I tak wszystko zależy cały czas od nas. Jeśli wygramy dwa mecze, będziemy na pierwszy, wychodzimy z pierwszego miejsca. Jeśli przegramy, jeśli tylko jeden mecz wygramy i Opole się gdzieś potnie, to i tak wyjdziemy z drugiego miejsca, także walczymy do końca o ten cały awans.
Czy ten awans był planowany od początku sezonu?
Nie, tak jak wszyscy wiemy i jest nawet chyba jeszcze filmik na stronie, trenerzy sami mówili, że założenia na ten sezon to szóste miejsce. My zrobiliśmy dużo więcej, przez prawie całą ligę byliśmy liderami. Teraz na dwie kolejki do końca ligi straciliśmy to miejsce lidera, ale jesteśmy na drugim miejscu. Więc zrobiliśmy i tak dużo więcej niż wymagane było od nas i dziwią mnie właśnie komentarze kibiców na forum, to co piszą, to co mówią, bo zrobiliśmy dużo więcej niż było zakładane na ten sezon, a kibice i tak mają jakieś pretensje do nas. I to nam się nie do końca podoba i wolałbym, żeby byli z nami do końca, a nie żeby pisali takie głupoty na forum, jakie piszą.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ktoś rzucał we mnie?
Teraz, ready jestem.
Tak, jesteś ready? <clears throat> Kluczem do sukcesu w Opolu miała być twarda obrona i skuteczna kontra. Niestety nie udało się tego wyegzekwować. Staraliśmy się niestety zbyt indywidualnie podejść do tego meczu. Każdy próbował sam zagrać. W obronie nie było porozumienia. Niestety zostawały luki, które bezwzględnie wykorzystywali przeciwnicy. No i był jeszcze bramkarz, który no, zamurował nam bramkę, obronił parę konter, parę wyjść, parę rzutów ze skrzydła obronił. Chłopaki troszkę opuścili głowy po prostu po, po nieudanych sytuacjach. E, czy są szanse na awans? Wydaje mi się, że są jak najbardziej w zasięgu ręki. Trzeba to tylko sportowo do tego podejść i wygrać wszystkie mecze. Ja wiem, że to są tylko słowa, to wymaga wielu potu na, na treningu i wielu wysiłków, z tym, że no, wszystko, wszystko jesteśmy w stanie zrobić. Tak jak udowodniliśmy to w pierwszej rundzie, tak samo uważam, że wygramy obydwa mecze i pewnie awansujemy do baraży.
Ja jestem gotowy.
No, mecz w Opolu nam kompletnie nie wyszedł, było to najsłabsze spotkanie w naszym sezonie. Zostawiliśmy głowy w szatni i nic z tego, co założyliśmy przed meczem, nam nie wyszło. Więc jak najszybciej zapominamy o tym meczu i koncentrujemy się na tym, co jeszcze zostało. A zostały nam dwa mecze i jesteśmy zmobilizowani do tego, żeby zwyciężyć.
Nie ma tutaj żadnych kalkulacji, że trzecie miejsce jest w porządku, mimo tego, że przed sezonem zakładaliśmy, że będziemy maksymalnie w pierwszej piątce, a mecze ułożyły nam się tak, jak nie inaczej. Mamy szansę i chcemy ją wykorzystać, więc będziemy walczyć do końca. A wszelkie plotki, że odpuszczamy albo nie gramy na sto procent, to, to na pewno nie są prawdziwe plotki i będziemy walczyć do samego końca.
Dziękuję.